Kobiela Sebastian, Biuro Nieruchomości HomeAgent. Zapraszam Państwa do zapoznania się z, z ofertami ostatnich mieszkań na przepięknej, kameralnej inwestycji na południu Katowic. Znajdujemy się w Katowicach Podlesiu. Jest to ulica Sołtysia. Pokażę Państwu teraz otoczenie inwestycji. <clears throat> Praktycznie przy samym osiedlu mamy Dom Kultury i Sportu. Jest również boisko w bardzo dobrym stanie. Tu odbywają się zajęcia piłkarskie, zajęcia dla dzieci, także Państwa pociechy, które uprawiają piłkę nożną, miałyby gdzie sobie pograć, potrenować. Jest to bardzo kameralne osiedle w niskiej zabudowie, trzykondygnacyjnej, z tarasami, balkonami w przeróżnej, przeróżnej formie. Mamy tarasy takie zabudowane z ładnymi przeszkleniami. Mamy tarasy otwarte również z przeszkleniami, jak Państwo widzą u góry. Mamy mieszkania z ogródkiem. Jeśli chodzi o miejsca postojowe, to są tutaj miejsca w hali garażowej. Jest kilka również miejsc naziemnych. Teren bardzo ładnie zagospodarowany. Naprawdę śliczna tutaj architektura. Tak jak Państwo widzą, prezentują się właśnie mieszkania. Przeszklone, ładne balkony, tarasy, ogródki. Generalnie każdy znajdzie coś dla siebie. Jest to ciche i spokojne miejsce. Niedaleko tutaj mamy do stacji kolejowej. Można swobodnie poruszać się koleją do centrum Katowic czy do miast ościeżnych typu Tychy. Tak wygląda budynek. Całe osiedle jest oczywiście ogrodzone, strzeżone, strzeżone, zamknięte. W klatkach są domofony. Bardzo fajna architektura. Naprawdę to bardzo przyjemnie wygląda. Proszę zresztą samemu spojrzeć, ocenić. Świetne miejsce dla rodziny. Tu właśnie jest jedno z dostępnych mieszkań. Mogą Państwo je obejrzeć teraz od zewnątrz z ogródkiem. Jest mały plac zabaw dla dzieci.
Tak prezentują się budynki. Tu mamy przykład właśnie różnych form tarasów, ogródków. Zabiorę Państwa może jeszcze od bocznej strony osiedla, żeby pokazać, jak wyglądają mieszkania na parterze z takim ładnym tarasem. Proszę spojrzeć, tak wyglądają właśnie tarasy w mieszkaniach na parterze. Teren zielony jest pod tarasem, więc osoby, które, które nie, nie lubią kosić trawę, no spokojnie tutaj unikną tego, tego problemu, tej czynności, dzięki temu, że mają taras. Proszę spojrzeć, tak wyglądają te tarasy. U, u góry z kolei mamy przeszklone. Tak, zostały mieszkania trzy i czteropokojowe o metrażach od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu metrów. To naprawdę już ostatnie sztuki, więc jeśli ktoś z Państwa szuka nowego budownictwa dla raczej rodziny, to na pewno tu jeszcze coś dla Państwa znajdziemy. Oferty oczywiście konkretne znajdą Państwo na naszej stronie konkretnych mieszkań. Tu prezentujemy osiedle. Jeśli chodzi o funkcję grzew, grzewczą tutaj mieszkań, jest tutaj własna kotłownia zasilana gazem i do mieszkań rozprowadzane już jest centralne ogrzewanie na kaloryfery, jak również na jak również na, na do, do kranów. Jest to chyba aktualnie naj, najtańsza forma grzania. I tak właśnie prezentuje się osiedle. Tu mamy halę garażową.
Można w szybki sposób zamieszkać tutaj, ponieważ mieszkania są już oddane do użytku, nie trzeba czekać na ich wybudowanie, nie trzeba czekać na oddanie ich do użytku. Wystarczy umówić się u nas na spotkanie, kupić mieszkanie i można je od razu wykańczać. Przejdę jeszcze z Państwem na drugą stronę osiedla. Tak jak Państwo widzą, są to cztery praktycznie budynki w niskiej zabudowie. Bardzo kameralne osiedle, dosyć dobrze skomunikowane, wypielęgnowane, dużo, dużo zieleni. Ogólnie jest to dzielnica, gdzie jest dużo zieleni. Na samym osiedlu też mamy ładnie utrzymane części wspólne w połączeniu z ładnymi budynkami. Myślę, że będą Państwo na pewno zadowoleni. Tak wygląda budynek z drugiej strony. Na pewno zwrócili Państwo uwagę, że w mieszkaniach e, powinno być bardzo dużo e, światła z racji tego, że okna są do samej podłogi. Tu jest właśnie taki przykład kotłowni, e, gdzie gaz jest dostarczany e, do tego miejsca. E, Następuje podgrzanie wody i w formie centralnego rozprowadzone jest to do mieszkań. Z racji krótkiego dystansu, jeśli chodzi o obieg wody ciepłej, nie ma tutaj dużo strat tego ciepła, stąd, stąd no, wydaje mi się, że aktualnie to jest najkorzystniejsze rozwiązanie. Są tutaj również ławeczki, taka mała architektura. Większość mieszkań, no już pewnie Państwu mówiłem, że jest sprzedanych, zostały ostatnie, ostatnie sztuki. Zabiorę Państwa teraz do klatki schodowej, tak żeby Państwo sobie zobaczyli, jak te części wspólne w środku są wykończone. Tu mamy miejsce na skrzynki pocztowe. Jest zejście do hali garażowej.
Mimo że budynki są tylko trzykondygnacyjne, to jest również winda. I tak wyglądają tutaj części wspólne w budynku. No, tutaj przechodzimy na piętra. A tak wygląda korytarz na, na parterze. Zapraszam osoby zainteresowane do kontaktu. Mój numer telefonu to pięćset trzydzieści osiemset sześćdziesiąt siedemset. Oferty znajdą Państwo na naszej stronie. Tam będą też podane jeszcze inne numery kontaktowe celem umówienia się na prezentację, rezerwację czy, czy też jakieś szczegóły. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania naszego profilu na YouTubie, Facebooku i zapraszam na nasze strony.